Cześć kochani, witajcie w nowym filmie. Dawno mnie nie było, muszę przyznać. Miałam krótką przerwę, ale tak jak wiecie, byłam w ciąży już dosyć zaawansowanej i teraz jestem już po rozwiązaniu. Mała jest z nami na świecie, ale o tym teraz nie będę się rozwodzić, opowiem o tym na pewno w którymś z vlogów. Nie wiem jeszcze, kiedy taki nagram, ale na pewno nagram. A dzisiaj chciałabym Was zaprosić na zakupy spożywcze, to co kupiliśmy. Od razu mówię, że będą to dosyć małe zakupy i ogarniał je Daniel z moją listą zakupów. Aczkolwiek na razie nie robimy zakupów na cały tydzień, ponieważ ja logistycznie nie jestem w stanie tego ogarnąć. Boję się, że produkty będą mi się marnować. Raczej rzeźbię tak dosyć na bieżąco, wiecie, tak 3, maks 4 dni w przód. Oczywiście no, bywa różnie, aczkolwiek tak, plan posiłków robię na 3-4 dni. Miałam też trochę rzeczy zamrożonych, ponieważ robiłam właśnie w trakcie ciąży jakieś gotowe sosy, żeby móc tylko wyciągnąć sobie z zamrażarki, dogotować do tego, nie wiem, makaron czy ryż i mieć ciepły obiad. No, także tak, dzisiaj zakupy na takie 4 dni w Lidlu, za wszystko zapłaciliśmy 132 zł. No i tak, zapraszam Was do oglądania. Kochani, tak więc prezentują się całe zakupy. Tak jak mówiłam, tym razem nie ma tego dużo, no bo to są zakupy na około 4-5 dni, ale idąc po kolei, jeżeli chodzi o warzywa i owoce, no to mamy mega dużego arbuza. Dzisiaj był w promocji za chyba 2,80 za kilogram w Lidlu. Mamy sałatę lodową, która również była w promocji za 4 zł. Fajnie taką dużą Daniel wziął, więc super. Dwa grejpfruty, kiełki rzodkiewki, to są chyba moje ulubione kiełki, chociaż lubię też brokuła między innymi. Dalej mamy włoszczyznę, bo będę robić rosół, dwie papryki, rzodkiewki, dwa pęczki, ponieważ było 1 plus 1, 3 pomidory, dwie cytryny. Ja cytrynę używam głównie do wody. Tu mamy koperek i natkę pietruszki, a tu śliwki też były dzisiaj w promocji. Niestety nie pamiętam ceny, ale opłacało się. I mamy jeszcze mrożony szpinak, bo będę robić makaron ze szpinakiem i z kurczakiem. Dalej, jeżeli chodzi o mięso, to tym razem mam tylko skrzydełka właśnie na rosół. Mam też salami, a wędlinę jeszcze dokupię w mięsnym sklepie tutaj naszym osiedlowym. I tak, jeżeli chodzi o nabiał, mamy dwa mleka. Teraz idzie u nas dużo mleka, ponieważ mamy sporo gości, więc do kawki tego mleka idzie więcej niż zwykle. I mamy 10 jajek, 2 razy mozzarella light, margaryna, bo się skończyła, jogurt naturalny, śmietana 12. Niestety Daniel wziął dużą, ja takiej dużej nie potrzebuję, no ale postaram się jakoś wykorzystać. Serek łaciaty, I tu coś, czego też ja nie biorę i nie używamy tego na kanapki, serek topiony, ale właśnie potrzebuję do makaronu ze szpinakiem i z kurczakiem. Dodaję taki jeden serek topiony i śmietanę i naprawdę taki serek topiony podkręca smak, także polecam dodać, spróbować. I tak, tu mamy płatki owsiane do klasycznej owsianki, makaron i przyprawy, kebab gyros i zioła prowansalskie, bo tego mi brakowało. I dwa chlebki, orkiszowy i na maślance, to są chyba moje ulubione chleby. I jeszcze żytni bez drożdży. Także tak się prezentują całe zakupy. Nie ma tego dużo, ale mam też sporo rzeczy zamrożonych, ponieważ mam zamrożony m.in. sos bolognese, który podam przez najbliższe 2 dni z naleśnikami, więc o to się nie muszę martwić. Z mięsa właśnie zrobię rosół, tak jak Wam mówiłam. Co tu jeszcze? Aha, kurczaka mam zamrożonego do tego sosu szpinakowego. Tak więc zakupy nie były potrzebne jakieś ogromne i za to wszystko zapłaciliśmy, to znaczy Daniel zapłacił 132 zł i 22 grosze. Jak widzicie, trochę rabatów tutaj było z kuponów.
I tak się prezentują zakupy. Tak jak widzieliście, nie są one duże, są skromne i raczej nic szałowego tutaj nie ma. No ale jak Daniel robi zakupy z listą, no to kupuje to, co jest na liście. Jak ja sama jeżdżę na zakupy, czy tam razem jeździmy, no to zawsze coś tam mi ciekawego wpadnie do koszyka albo przyjdzie mi do głowy jakiś pomysł nagle. No ale tak, zakupy są zrobione z rzeczy, które muszę dokupić, to wędliny na kanapki, bo tutaj było tylko salami, więc zrobię to w osiedlowym sklepie mięsnym. No i tak, takie zakupy, troszkę inny format. Mam nadzieję, że przeczekacie ze mną ten trudny czas, kiedy tych filmów będzie trochę mniej, może będą troszkę inne niż do tej pory. Ale no, uczymy się nowej rzeczywistości z maluchem, także no, mam nadzieję, że mimo wszystko zostaniecie ze mną, że ten film Wam się podoba. Jeśli tak, to dajcie mi kciuka w górę na zachętę, dajcie komentarz, żebym mogła nagrywać tych filmów więcej, żebym miała ochotę, chęci w wolnym czasie jeszcze sięgać po tą kamerę. Także dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i do następnego. Pa, pa!